Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale i zapraszam Was na haul zakupowy perfum arabskich. I w tym odcinku mam Wam do pokazania siedem nowych perfum. Część z nich, co najmniej kilka, kupiłam w takim zestawie na grupie facebookowej z perfumami arabskimi. Taka jedna dziewczyna po prostu sprzedawała flakony ubytkowe, czyli po prostu została jakaś tam mniejsza lub większa ilość we flakonie i kupiłam od niej właśnie taki zestaw i część z tych perfum właśnie chciałam przetestować, chciałam je mieć, więc fajna okazja się natrafiła. I uważam też, że jest to bardzo fajny sposób na testowanie perfum, żeby po prostu nie kupować całego flakonu od razu, tylko taki ubytkowy flakon, jak dla mnie super opcja. I kilka kupiłam jakby już od innych osób, bo ja mm, głównie kupuję perfumy w ciemno, z internetu e, i zazwyczaj są to perfumy z drugiej ręki, e, także wszystko, co tutaj jest, to jest e, totalnie blind buy. E, dużo filmików też oglądałam o perfumach arabskich na innych kanałach, e, bardzo mnie to jakby pochłonęło e, i powiedzmy, że powoli dopiero zaczynam przygodę z tymi e, perfumami arabskimi e, i powiedzmy są to gdzieś tam moje takie pierwsze, chociaż mamy już powiedzmy kilka, ale to dosłownie trzy cztery sztuki, a tutaj mamy taki właśnie większy haul z tymi perfumami arabskimi, także zapraszam Was do oglądania. I pierwsze perfumy, które chciałabym Wam pokazać, no widziałam gdzieś tam na zagranicznym YouTubie, że były polecane, też właśnie taki facet, który ma YouTube'a perfumowego i poleca dużo perfum właśnie dla kobiet, perfum arabskich, też męskie. Umieścił po prostu te perfumy w jakiejś tam swojej topce perfum dla kobiet, ale też widziałam, że na innych kanałach po prostu kobiety zachwalały te perfumy. I mowa tutaj o perfumach Now Woman od Rave. Jest to zamiennik Burberry Her Elixir, czyli nie tej podstawowej wersji Burberry, tylko tej takiej bardzo słodkiej, truskawkowej, mlecznej wersji. I to jest właśnie odpowiednik i one, słuchajcie, pachną bardzo podobnie. Przynajmniej z tego, co pamiętam, ponieważ Burberry Elixir ja wąchałam raz na lotnisku i po prostu przepadłam. Co prawda nie uważam, żeby to był zapach na co dzień, bo jest on no mega truskawkowy, mega taki w ogóle, wiecie, nietypowy, jakby chodzicie i pachniecie jak słodka truskawka, aczkolwiek one pachną podobnie. Dosłownie pachną jak taka soczysta, słodka truskawka, ale taki trochę milkshake, no ale taki właśnie eliksir, to jest takie bardzo po prostu wzmocnione, takie kremowe. Nie powiem, że nie pachnie to lekko syntetycznie, ale jest po prostu bardzo apetyczne też swoją drogą. I powiem Wam tak, ja tych perfum użyłam jak na razie tylko raz, bo Ostatnio jakoś nie mam ochoty po prostu na słodkie zapachy, nie wiem, co się ze mną dzieje, w ogóle jestem ostatnio bardzo wybredna w zapachach i to już od jakichś paru miesięcy, nie mam pojęcia dlaczego. E, czy może przeszłam parę miesięcy temu jakiś COVID i nawet o tym nie wiedziałam, czy to są jakieś po prostu zmiany w moim e, guście perfumowym, nie mam, nie mam zielonego pojęcia, dlatego użyłam ich na razie tylko raz i mogę Wam już od razu powiedzieć, że one są bardzo, bardzo trwałe. Słuchajcie, ja je psiknęłam sobie na nadgarstek, dosłownie jeden, dwa psiki. E, zrobiłam po prostu tak, żeby się na dwóch nadgarstkach e, zapach utrzymał i pojechałam, wiecie, gdzieś tam na miasto. E, I słuchajcie, te perfumy było czuć cały dzień, po prostu ja je czułam, mimo że to były tylko dwa psiki, a ja zazwyczaj robię po prostu dużo więcej, no ale jakby nie chciałam nowych perfum e, psiknąć za dużo, bo mogłoby być tak, że niekoniecznie dobrze bym się w nich czuła, więc wiecie, z nowymi perfumami no to ostrożnie po prostu, jeśli chodzi o testy. I słuchajcie, była taka sytuacja po prostu nietypowa, mnie to bardzo zaskoczyło, jak to odkryłam. Kolejnego dnia, czy tam dwa, trzy dni później, wsiadam sobie do auta i wiecie, już nie, nie użyłam tych perfum, tylko powiedzmy jakichś innych, czy też jakby w ogóle. Też się tak zdarza, że tam po prostu gdzieś jechałam do sklepu i czuję, że w aucie jest jakiś taki zapach właśnie słodki i nie wiedziałam jakby skąd on jest. Myślę, myślę i słuchajcie, zorientowałam się, że jakimś cudem zapach tych perfum został w moim aucie. Nie mam zielonego pojęcia, on jakby po paru dniach już y, zniknął, ale jak to się stało, że mając ten zapach tylko na nadgarstkach, on był wyczuwalny potem w moim aucie. Ta trwałość to jest po prostu jakaś bomba. Także yy, naprawdę, jeśli chcecie słodkie, truskawkowe perfumy, to to będzie idealna propozycja dla Was. Jeśli chodzi o nuty zapachowe, mamy tutaj czerwone owoce, pomarańcze, piankę marshmallow, jaśmin, konwalię, wanilię, piżmo, mech. I tutaj zdecydowanie czuć te czerwone owoce, truskawki. Pomarańcza dodaje takiej soczystości i jakby ta pianka marshmallow z tą wanilią po prostu tworzą taką słodką, mleczną chmurkę bardzo apetyczną. Przejdźmy do kolejnych perfum. Drugie perfumy, które chciałabym Wam pokazać, to jest znowu totalny słodziak. I mówię tutaj o e, Khair Confection od Paris Corner. E, jest to dość dobrze znany odpowiednik Kayali Vanilla Candy Rock Sugar czterdzieści dwa. Ogólnie e, Paris Corner e, właśnie stworzył tą serię perfum, e, które mają być zamiennikami perfum Kayali i całkiem dużo osób je kojarzy. E, wiem, że jest też jakby jeszcze jedna firma, która tworzy te odpowiedniki też właśnie Kayali, tylko nie pamiętam teraz, jak ona się nazywa, gdzieś tutaj Wam pewnie wkleję, też będę chciała jakieś przetestować. Na pewno też z tej serii będę chciała przetestować um, te takie biało, biało-złote, które mają być odpowiednikiem Wedding Silk Santal czy coś takiego, ale to za jakiś czas. A, a jeśli chodzi o te perfumy, to może przeczytam Wam najpierw nuty zapachowe, żeby nie zapomnieć. Mamy tutaj gruszkę, bitą śmietanę, drewno kaszmirowe, jaśmin, ylang ylang, wanilię, piankę marshmallow i drzewo sandałowe. I słuchajcie, tutaj przez to drewno kaszmirowe, ja bym powiedziała, że one są takie właśnie, dawają taki troszeczkę vibe kaszmirowy, ale one są ogólnie bardzo słodkie i takie pijankowe, takie trochę cukierkowe i one są takie, powiedzmy, gęste i takie puszyste, jak taka gęsta, puszysta chmura, yy, po prostu słodkości, pijanek marshmallow. I to jest naprawdę słodziak, nawet nie wiem, czy jeszcze większy od poprzednich, bo tamte były jakby takie, wiecie, truskawkowe, a te są po prostu takie cukrowe. No natomiast pachną też pysznie. Czy jest to taki typowy gourmand? Powiedziałabym, że tak w siedemdziesięciu procentach jak dla mnie gourmand, w trzydziestu procentach taki bardziej perfumowy, perfumowa słodycz. No tutaj naprawdę trzeba lubić już takie słodziutkie zapachy. Natomiast wiem, że Kayali Vanilla Candy Rock Sugar ma wiele fanek i te perfumy myślę, że będą dobrym zamiennikiem. Co prawda nie mam porównania z Kayali, ponieważ żadnych nie posiadam, natomiast y, pachną one po prostu bardzo dobrze. Są, są wiecie, zachwalane, są po prostu złożone i myślę, że też są całkiem, całkiem trwałe. Także jeśli szukacie odpowiedników Kayali, możecie przyjrzeć się marce Paris Corner. Kolejne perfumy, które chciałabym Wam pokazać, to jest znowu marka Paris Corner i tutaj mamy Tuscan Lactea Divina. E, jeśli Wam coś to mówi, to dobrze. E, a jeśli nie, no to powiem Wam, że jest to e, zamiennik e, perfum niszowych, perfum dużo droższych, e, Blanche Bete, jeśli to źle powiem, to przepraszam, Les Liquides Imaginaires. I są to perfumy, tak w skrócie mówiąc, po prostu waniliowo-laktonowo-kokosowe, tak bym je po prostu określiła. E, jeśli bym miała to powiedzieć po prostu najprościej jak się da. I słuchajcie, ja je miałam na sobie też raz i jest w nich coś takiego fajnego, chociaż ja, kurczę, gdzieś tutaj wyczuwam taką nutkę kokosa, chociaż z tego co widzę nie ma w składzie kokosa. Przeczytam Wam skład tych perfum. Mamy tutaj kakao, kadzidło, tuberozę, jaśmin, mleko, wanilię i fasolę tonkę. I słuchajcie, tak jak mówię, ja tutaj czuję delikatnie kokos, ale może to jest po prostu z, za sprawą połączenia, wiecie, kakao z tuberozą, z jaśminem. Są one słodkie, czuć tutaj wanilię, czuć tutaj na pewno tą mleczność, tą laktonowość. Mają gdzieś tutaj właśnie przez to kakao i to kadzidło taką gdzieś tam migoczącą w tle głębię. Są też leciutko takie świeże, takie jak taki bardzo przyjemny balsam do ciała o takim zapachu waniliowo-laktonowo-kokosowym, albo taki bardzo, nie wiem, bardzo przyjemna, luksusowa odżywka do włosów. Myślę, że mogłyby być fajne na wakacje. Po prostu byście pachnieli bardzo, bardzo... Pachnielibyście po prostu intrygująco. Jeśli chodzi o trwałość, to powiedziałabym, że też jest tutaj ta trwałość dobra. Jak dla mnie nie są to perfumy na co dzień. Ja muszę mieć ochotę na takie, wiecie, bardzo słodkie perfumy, które mają jakąś taką dominującą nutę, nie do końca taką typową, no bo jednak perfumy laktonowe to nie są jakieś e, bardzo popularne, tak jakby propozycje na, na co dzień po prostu, e, tak uważam, więc e, nie wiem jeszcze, czy sobie zostawię, muszę nad tym pomyśleć, ponieważ no nie używam ich jakoś często, chociaż no mają one, kurczę, w sobie coś naprawdę ładnego. E, również nie mam tutaj porównania do oryginału, natomiast uważam, że pachną bardzo dobrze. Kolejne perfumy, które chciałabym Wam pokazać, to jest y, Anfar Pistachio Kunafa, Dubai Chocolate, coś takiego. Butelka jest według mnie brzydka. Ja lubię butelki takie po prostu minimalistyczne, w nie rzucających się w oczy kolorach. No natomiast jest bardzo wyróżniająca się na całej półce z perfumami. Ale zostawmy temat może butelki. Przejdźmy do tego, co jest w środku. Mamy tutaj w nutach pistację, karmel, sezam, fasolę tonkę, kardamon, czekoladę, wanilię, nuty pudrowe i bursztyn. I słuchajcie, jak przeczytałam, że to jest pistachio kunafa, Dubai Chocolate, pomyślałam, że albo to będzie pachnieć pistacjowo-czekoladowo, albo coś takiego. No natomiast, słuchajcie, to pachnie dla mnie wanilią. I to taką syntetyczną wanilią, taką powiedzmy tanią. Czuć tutaj gdzieś właśnie tą pistację, tą fasolę tonkę z kardamonem gdzieś tam w tle. Natomiast dla mnie to pachnie głównie jak taka wanilia, może właśnie z tą czekoladą. Powiem Wam szczerze, że jest to dalej kolejny bardzo słodki zapach. Jest on najbardziej syntetyczny z tych, które pokazałam Wam dzisiaj, bo ta wanilia, słuchajcie, mi się kojarzy z czymś takim, że parę lat temu miałam taki olejek w pokoju zapachowy, do którego były wkładane takie patyczki drewniane i e, ten zapach po prostu e, nasiąkał w te patyczki i był właśnie w moim pokoju e, taki właśnie waniliowy, syntetyczny zapach kiedyś. I to pachnie, te perfumy dosłownie bardzo podobnie do tamtego mm, olejku zapachowego. No nie wiem, jakby jeśli miałabym nosić waniliowe perfumy, to raczej nie te. Yy, mam jakieś tam powiedzmy inne, inne typy, na przykład Victoria's Secret Bare Vanilla, mgiełka chociażby. No to jest coś, co nie do końca mi podeszło, natomiast mogą być osoby, które się tym zachwycą. Na przykład moja mama, jak to zobaczyła, to się tym e, zachwyciła, powąchała i się psiknęła. Także moja mama mi e, podkrada e, słodkie perfumy waniliowe, też bardzo lubi. E, także niektórzy mogą być zachwyceni. Ja uważam, że nie jest to zły zapach, natomiast gdzieś ta, ta syntetyczność, jak, jak dla mnie to jest za dużo. Po prostu za duża słodycz, trochę tej syntetyczności. To jest po prostu taki zapach skrajnie, skrajnie słodki.
Taka bomba po prostu e, tych wszystkich pysznych i słodkich, wiecie, składników. Jakby dalej, nie są to drogie perfumy, e, w sumie żadne z tego filmiku nie są zbytnio drogie, do stu złotych powinniście dostać, także jeśli Was zaciekawiły, możecie zwrócić uwagę na nie. I kolejne perfumy, które chciałabym Wam pokazać, to już nie jest taki słodziak, to są perfumy owocowe. E, jest to Juicy Melange Paris Corner, czyli w tym haulu, jak widać, mamy troszeczkę tych perfum e, Paris Corner, jakoś tak się złożyło. Nie było to jakby celowe. <laughs> E, w każdym razie to są perfumy bardzo owocowe, jak taki, taki kompot, taki po prostu wyciśnięty sok z owoców. Jak je pierwszy raz powąchałam z korka, to tutaj poczułam, jakby tu były owoce i jakby to powiedzieć taki arabski wydźwięk, ale w takim sensie udu lub kadzidła, natomiast jak się je mm, już zaaplikuje, to tego nie czuć, po prostu z korka jest takie według mnie wrażenie. I słuchajcie, ja sobie chyba je aż psiknę, żeby sobie przypomnieć. Natomiast y, z tego co kojarzę, ja tutaj czułam taką gruszkę. Yy, natomiast tak, jeśli chodzi o nuty zapachowe, mamy tutaj czarną porzeczkę, truskawkę, jabłko, śliwkę, brzoskwinię, bazylię, kokos, gałkę muszkatołową, irys, różę, orchideę, jaśmin, konwalię, wanilię, fasolę tonkę, drzewo sandałowe, piżmo, ambrę, cedr i mech. Także bardzo dużo nut zapachowych. Natomiast ja Wam powiem teraz, co czuję w tym zapachu po rozpyleniu. Jest on taki owocowo świeży, taki owocowo świeży sok. Czuć tutaj zdecydowanie jabłko, taką soczystą truskawkę, soczystość tej czarnej porzeczki, śliwki, wiecie. To jabłko tak powiedzmy według mnie się wybija. Może troszeczkę tworzy się z tego wszystkiego vibe takiej soczystej gruszki. Powiem Wam tak, nie są to zbyt takie typowe perfumy, ponieważ tutaj mamy owoce podane do kwadratu. Także jest to coś, co na pewno wyróżnia się z mojej kolekcji. Nie mam czegoś takiego podobnego do tego i one są naprawdę juicy, jak w nazwie. Szczerze też nie wiem, czy to są perfumy, które bym jakoś z chęcią nosiła. Są one po prostu specyficzne. Ja na co dzień lubię takie niemęczące, zrównoważone perfumy, takie powiedzmy kwiatowo czyste, lekko może słodkie. To jest też coś takiego, coś więcej, coś, coś bardziej, coś innego. Także jeśli szukacie bardzo owocowych perfum, czy na lato będą dobre? Pewnie tak. Na zimę, jesień może niekoniecznie, to po prostu bardziej na takie, wiecie, pory roku wiosna, lato, tak to widzę. Natomiast musicie być w nastroju po prostu na bardzo owocową bombę po prostu perfumową. Także to był Juicy Melange. I słuchajcie, zbliżamy się powoli ku końcowi, ale zostańcie jeszcze ze mną, bo mam dwa bardzo też ciekawe perfumy Wam do pokazania. Te, które Wam teraz pokażę, to będą najświeższe perfumy w tym filmiku, chyba jedyne takie świeże na tle tych słodziaków. I to jest Zimaya hawwapink. I słuchajcie, może kojarzycie, może nie, one chyba nie są aż tak kojarzone, natomiast jest to, słuchajcie, zamiennik Deliny La Rose, perfum z Demarli, czyli nie tej klasycznej Deliny, tylko tej w takiej butelce bardziej przeźroczystej, bardziej krystaliczno-różowej, czyli tej po prostu świeższej. Mamy tutaj liczi, różę, gruszkę, bergamotkę, różę turecką, piwonię, białe piżmo, haitańską wetywerię i nuty drzewne. I słuchajcie, one mi się ogólnie podobają. Natomiast powiem Wam troszkę taką historię związaną z moim, moimi odczuciami co do Deliny, w sensie co do zamienników Deliny, ponieważ jednymi z pierwszych perfum arabskich, które ogólnie kupiłam, to był właśnie zamiennik oryginalnej Deliny, czyli jeden z takich bardziej popularnych, czyli Maison Alhambra Delilah Parfum. I to jest zamiennik właśnie Deliny. I na początku byłam, e, powiedzmy, zaczarowana tymi perfumami, bardzo mi się podobały, używałam ich, one się też bardzo długo trzymają, dostały komplementy, są to perfumy różane, e, gdzieś tam właśnie z gałką muszkatołową. Natomiast po pewnym czasie to D N A za, tak jakby mi zbrzydło trochę, w sensie już po prostu, no wiecie, tyle osób mówi o Delinie i tak dalej. Ja troszkę mam coś takiego, że czasami mnie to po prostu odpycha od niektórych popularnych perfum na jakiś czas i wręcz po prostu no nie miałam ochoty ich używać, dalej nie mam ochoty. One są jednak trochę ciężkie. Ja je polecam w jednym z moich poprzednich filmików, gdzieś tutaj Wam wstawię link. Jakby dalej uważam, że są to dobre, pachnące drogo, eleganckie perfumy, natomiast nie używam ich ostatnio i kupiłam po prostu świeższą wersję, czyli Hawwę Pink. I te mi się, słuchajcie, aktualnie bardziej podobają, ponieważ jest to świeższa wersja i one po prostu, e, z korka nie czuć, więc e, pozwolę sobie psiknąć. One po prostu się tak świeżo otwierają, taką po prostu wodą jakby różaną, słuchajcie. Słuchajcie, tak, tutaj czuć taką, taką wodę, taką powiedzmy bryzę różaną, gdzieś tam z cytruskami na e, takiej czystej bazie piżmowej. Naprawdę bardzo przyjemne na lato w sam raz, jeśli chcecie się właśnie tak odświeżyć. E, natomiast e, z tego, co przetestowałam, nie mają one zbyt dobrej trwałości ani projekcji, a naprawdę szkoda, bo są cudownie odświeżające. Natomiast właśnie często tak jest, że te perfumy świeższe po prostu nie mają zbyt dobrej trwałości, ale można po prostu się dopsikiwać w ciągu dnia i one z tego haulu naprawdę mi się podobają. Nie mają w sobie tej takiej ciężkości z tej oryginalnej Deliny, aż takiej elegancji, po prostu są takie różano, cytrusowo, świeżo, czyste. Myślę, że wielu osobom mogłyby się spodobać, jeśli nie macie nic przeciwko róży, chociaż ta róża jest tutaj naprawdę bardzo ładna. Taki koreczek, słuchajcie, takie coś. Na początku nie wiedziałam, o co chodzi z tym korkiem, ale jakby nieważne. Nie mam odniesienia do oryginału, ale naprawdę są piękne te perfumy.
I słuchajcie, ostatnie perfumy, które chciałabym Wam pokazać, w pewnym momencie owładnęły troszeczkę internet. Były pokazywane w różnych zestawieniach, top dziesięć perfum dla kobiet arabskich i tak dalej, i tak dalej. I mowa tutaj o perfumach Lattafa Teriaq. Buteleczka bardzo ładna, tutaj mamy takiego węża, takie wgłębienia i tak dalej. Jeśli chodzi o nuty zapachowe, mamy tutaj karmel, gorzki migdał, morele, różowy pieprz, miód, rabarbar, białe kwiaty, róże, skórę, wanilię, piżmo, labdanum i wetywerię. I słuchajcie, ja na początku powąchałam je z korka, to pachniały bardzo ładnie, ponieważ jest to ten flakon ubytkowy, było czuć te perfumy z korka, wydawały się takie karmelowe, słodkie, uwodzicielskie. Natomiast słuchajcie, po ich psiknięciu one nie są już takie słodkie i zachęcające. Nuty wydawałyby się, że będą to po prostu pyszne perfumy. Natomiast po psiknięciu ja tutaj czuję naprawdę dziwną woń. Nie wiem, z czego to wynika. Czuję tutaj pieprz, yy, tą wetywerię, skórę, czyli bardziej jakby pieprz, skórę, wetywerię, zamiast yy, karmelu, miodu, wanilii, wiecie o co chodzi. Jest to dość nietypowy zapach. Yy, myślę, że raczej nie kupujcie go w ciemno, bo możecie się zawieść, że po prostu nie będzie on pachniał tak, jak sobie wyobrażałyście. Po prostu jest bardzo specyficzny. Myślę, że on daje taki wydźwięk takiej mm, kobiety mocnej z charakteru, silnej. Natomiast czy to jakoś super pachnie? Nie wiem. Szczerze waham się co do opinii na temat tych perfum. Pachną po prostu dziwnie, wiecie jak niektórzy piszą e, w opiniach, że pachnie im to jak, nie wiem, spalona opona. Albo, albo wiecie, może nie paliwo, ale y, taka po prostu spalona guma, opona. Ja tu czuję właśnie ten pieprz, skórę. No, są to doprawdy dziwne perfumy, także raczej, raczej się ich pozbędę. Co prawda tutaj za wiele już nie ma, natomiast najdziwniejsze perfumy z tego haulu to są właśnie te. Jeśli chodzi o podsumowanie takie szybkie tego haulu, to osobiście z tych wszystkich perfum, które kupiłam, najbardziej podobają mi się te, czyli Hawwa Pink Zimaya. Jest to po prostu świeża, różana, czysto cytrusowa propozycja w moim jakby guście aktualnie. Jeśli chodzi o słodziaki, to na pewno ciekawą propozycją będzie No Woman, czyli zamiennik Burberry Elixir i też ta seria od Parisa Cornera zamienników Kayali też jest warta uwagi, natomiast trzeba lubić słodkie perfumy. Więc jeśli dotrwaliście do końca, to bardzo dziękuję za oglądanie. Zachęcam też do zostawienia łapek w górę, subskrypcji, komentarza, ponieważ podbija to algorytm YouTube'a i ten filmik będzie mógł dotrzeć do większej ilości osób. Napiszcie swoje przemyślenia odnośnie arabskich perfum. Może macie któreś z tych, które pokazałam i macie inną opinię na ich temat, także możecie się w komentarzu podzielić. Ja z chęcią czytam Wasze komentarze. Zapraszam Was do kolejnych odcinków, które pojawią się wkrótce. Cześć!